Cześć, witajcie w naszym pierwszym challenge'u z Adamem, gdzie będzie wyzwanie challenge. Znaczy, to nie jest wyzwanie, tylko są podchwytliwe pytania. Jeżeli źle odpowiemy, to pół szklanki na głowę.
Kubek no.
Tylko wtedy odkładamy laptopa, żeby się nie pomoczył. Tak, Adam?
No może.
E, to z racji, że Adam jest u mnie w gościach, pierwszy mówi.
Ym...
Ja się boję.
Jest sześć krasnoludków. Na stole po, postawiło, postawiono sześć misek mleka i, i pięć ogórków. Czego nie dostanie jeden krasnoludek?
Jest sześciu krasnoludków, tak?
No.
Sześć misek mleka i pięć ogórków.
No. No. Czego nie dostanie jeden krasnoludek?
Łyżki.
Nie.
Do czego?
Biegunki.
<laughs> Nie.
Tak.
Nie. Się boję.
Kara Boża.
Kara Boża. Zimne. Cała mokra. Ale pół.
No i to jest pół.
To jest prawie cała.
Dobra, teraz ty.
O kurde, będę miała wszystko mokre.
Masz.
Dobra. Dobra, okej. Ła! Z czoła mi kapie.
No, kara Boża.
Dobra, pytanie. Stoi polski baran na granicy polsko-czeskiej.
No.
Czyje będzie mleko?
Mm. Obuch.
Nie. Baran nie daje mleka.
Oła.
Przepraszam? <laughs> Sobie nalał.
Sam tyle nalałeś.
To był zły pomysł.
No. Jesteśmy cali?
No nie, laptop mi się pochlapał! Ręcznik. No.
I jeszcze!
Mój laptop.
Jeszcze?
Jeśli mi zepsujesz laptopa, to skupuję świnia.
Ja zamykam. Ups.
Adam! Robimy cięcie i wracamy po króciutkiej przerwie. Wracamy po przerwie. Postanowiliśmy trochę zabezpieczyć podłogę i drugie krzesło.
Dobra.
Adam.
No. Ty, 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 gdzie to jest?
To jest moja strona czy twoja?
Ty?
Twoja, nie?
No, moja. Ym, to, to...
Co ma piernik do wiatraka?
Nie wiem.
Tyle samo liter.
Nie, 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 nie.
Tak, tak. Tak, tak, Zosia.
Ale Marcin, proszę.
Mamusia, stań na chwilę tam.
Bo mnie polejesz.
Ale mokro mi, ale mokro mi. Będę musiała się...
Niestety, bo woda jest mokra.
Będę musiała zro... zmienić spodnie. A te się nie wysuszą do jutra, a miałam w nich iść jutro do szkoły.
Masz. Teraz
Ty! Teraz ja. Niestety tak.
Co mnie pochlapałeś wczoraj?
Sam się pochlapałeś. Dobra.
Hejo.
Okej, czekaj. Co się po... E, e, dobra. Masz dobrą pamięć?
Masz mokrą brodę.
A, nie, to nie to. O. Na granicy rozbił się samochód. Gdzie pochowają rannych? Od... No.
W szpitalu.
Nie.
No to gdzie?
Odpowiedź. Rannych się nie chowa. <laughs> Chowa się zmarłych.
Nie.
Ej!
Mogę ja wylewać?
Nie.
Mogę ja wylewać?
Kocham ten challenge. Huh.
Moje zajebiste spodnie.
Co?
Moje najlepsze spodnie poszły w gówno.
A ja mogę ja wylewać wodę?
Ty daj mi jakiś ręcznik.
Nie mam już.
No i
Mogę i tak? Mogę mu dać.
Daj mu ten.
daj mi ten.
A ja mogę ja nalewać?
To co, Adam, jeszcze po jednym pytanku albo dwóch?
Mogę wle... A ja? Pod...
No okej.
Okej.
To teraz ja.
A ja będę mogła ja wylewać?
Wreszcie ja.
A ja będę mogła?
Dobra.
Tak?
Tak, bo tutaj nam pomaga taka dziewczynka. Pokaż się do kamery. Siostra tego Matoła.
No.
I ona teraz będzie na nas wylewać wodę. No, dawaj pytanie.
Nie, nie, nie. Ona będzie nalew.
Tak, tak, tak.
I
Dobra, nie, to jest
I wylewać.
wylewać.
twoje. Dobra. Ym... Co to znaczy, gdy ktoś znajdzie cztery podkowy?
Co?
Co to znaczy, gdy ktoś znajdzie cztery podkowy?
Mm. Może kupić konia?
Nie.
To co?
To znaczy, że gdzieś koń biega na bosaka.
<laughs> Nie.
Tak, tak.
To znowu ja.
Tak, dobrze.
Daj mi ręcznik, daj mi ręcznik, bo mi w oczy poleciało.
Co ci powiedziała?
W oczy, daj mi ręcznik.
Ema?
Nie ma.
Masz to gówno na mordę. Subskrybujcie ten kanał i mój.
A ty nie masz kanału.
Mam.
Kto teraz?
Aha. Ja.
Andzio. Nie, nie, nie. Nie ta strona. To jest moja stronka.
Dobra, moja. Dawaj.
Nie.
Dawaj.
Aha, masz w okularach?
E, czekaj, bo tu mi się coś pojawiło głupiego.
To strona jakaś?
Nie. Facet jest ubrany cały na czarno. Żadna lampa się nie świeci. On nie ma przy sobie latarki ani niczego. Czym mógłby zaznaczyć swoją obecność? Mimo to na jezdni zatrzymał się przed nim samochód. Dlaczego?
Bo go zauważył.
Nie.
To dlaczego?
Bo był dzień.
Nie no, wyjdź z tym laptopem, bo my go jeszcze raz pochlapiesz.
Bo był dzień.
Bo był dzień, nie, to jest porąbane. To jest zaraz trzeba...
Kto?
Ja. Trzeba wody dolać. N- nie, poczekaj, poczekaj. No.
Ej, tak nie wolno!
Właśnie.
Dobra.
Lepiej to.
No lepiej, lepiej.
Tak nie wolno. Wszystko na ryj.
Andzia, mogę tak?
Nie.
Mogę?
Nie.
Siema.
Oła.
No Małgosia!
Dobra tam.
To jest mój tablet!
Dobra tam. I zatrzymaj. O kurde, polałam.
No to to też masz karę.
Jedyna osoba, która nie bierze challenge, a się polała. Mórz.
Ej, poczekajcie, zatrzymajcie.
No nie! To jest ostatnie pytanie.
Dolać wody.
No właśnie dolać wody.
A to jest ostatnie pytanie.
Poczekaj.
Ostatnie pytanko dla mnie.
Daj ręcznik, kurwa ręcznik. Nie, dla mnie.
Dla mnie. Ale nie...
Ja ci zadaję.
No.
Dobra. Mm, no wy... Oj. To za strona jakaś ankieta.
Jeżeli będziecie chcieli, możemy nagrać y, odcinek, jak Małgosia robi gwiazdy.
O. Co jest najczęstszą przyczyną śmierci wśród dzieci?
Ale to Sara. Dzieci.
Zatrucie pokarmowe.
Nie.
Zabawa?
Nie.
To co?
Wstrząs mózgu. O! Nie, to teraz ja, teraz ja.
Nie.
Tak? Ostatni raz ja.
A a.
Ale poczekaj.
Nie.
Helena! Helena? Bo zaraz na nagranie. Aha, jeszcze.
Nie mamy na głowę!
Dobra, to ja się wycieram tym czerwonym, a ty tym fioletowym. To żegnamy się z wami, jesteśmy caluteńcy mokrzy.
A ja?
No a ona nie.
On też jest mokry.
No niestety.
Ła! I żegnamy się z wami i pa!